Witam wszystkich. W tym filmiku rozwalę praktycznie całkowicie ciekawą mapę w grze Worms trzy D. Zapraszam was do oglądania. No więc najpierw rozwalę te mniejsze wysepki, które tu są. Najmniejsza jest tam, gdzie są tamte dwa robale, więc tam polecę. I święty granat ręczny. I nie będę stąd uciekał, tylko... Heh. Włączyłem podwójne obrażenia od broni razy dwa. Dwa razy to ustawiłem. No teraz w ciekawszy sposób zabiję tego robala. Jakiś Marianos chyba. Tak. Nie będę tracił robali. Tylko poślę tamtego ptaka. Oby trafił. Eh, pudło. Więc muszę tam robala posłać. A raczej nalot. No i gra mi się trochę tnie. Ech, nalotem niestety się nie da, bo za daleko jestem. Więc plecak rakietowy na tą klepsydrę i rozwalę ptakiem. O, nie o to chodziło. Zły klawisz. trzy, dwa, jeden i nie ma wyspy. Tylko mościk został. Dobra, tutaj poślę ten granat i ucieknę do wody. A, nie udało się. No ładna dziura. Dobra, teraz jakiej broni tu użyć? No tą... O, no to już wiem, gdzie posadzić dynamit. Okej. Tutaj postawię ten dynamit i ucieknę tylko dokąd. A, to obojętne. No. Teraz poślę tym pociskiem i szybko do góry. Okej. Coś tam krzyczy. No, całkowicie to mi się nie uda rozwalić tej wyspy w piętnaście minut.
Ale rozwalę większość.
Superhero is a tough day job.
Teraz. A zresztą. No i ciekawe, gdzie robal poleci. Aha. Myślałem, że do wody spadnie. No ale nie spadł.
Stand aside, citizens.
No zawsze jak chcę zabić robala, to mi się nie udaje. Teraz mi się na sto procent uda. No. No bywa, bywa. Teraz tutaj podłożę hmm, bananik. Tylko żeby nie spadł. Więc muszę go tak ułożyć.
Evil behold my righteous power.
Okej. Okay. El Pasik poleciał nie do wody, niestety. A co z tą wyspą? No ładnie. Koniec tej klepsydry jest bardzo bliski. Ach, myślałem, że robala. <laughs> Przez chwilę. Dobra, ta wyspa za mniej niż dziesięć sekund przestanie istnieć.
Up, up and away!
No a robal poszedł do wody. I jeszcze mi się kamera wbiła w tekstury. Ześlizgnął się z haczyka. No. Mało robali mam, więc muszę uważać. Tego nie mogę zabić, bo skończy mi się ten, że nie mogę dalej grać. O to, o to mi chodzi. Okej, tej wyspy już prawie nie ma. A tego przeniosę gdzie indziej. Tutaj. Uff. Same silne bronie. Samych silnych broni muszę używać.
Stand aside, citizens.
Okej. El Pasik. Fajny nick. Dobra, granat tu, a ja spadam. Uff. Udało się.
Stand aside, citizens.
Szybko. Mi się chyba uda rozwalić to, to wszystko. Dobra, święty granat ręczny, a ja spadam.
Ta. Jeden robal tu, jeden tu. Dobra, rozwalę to ptakiem. No więc teraz tutaj i rozwalę resztki tej wielkiej wyspy. Już powoli będę kończyć. Dobra, teraz tu rozwalę. Ups. Oj, przegiąłeś, przegiąłeś. Teraz tam ptaka muszę posłać. Raczej tutaj. Muszę się ciut odsunąć. I bach. Okej, jeszcze tamto rozwalę. O nie. Uff, myślałem, że poleci-, poleciał ten ptak zupełnie gdzie indziej. No i leć. Ta. Dobra, jeszcze na ostatek. Tutaj rozwalę to. Hmm, tylko czym? Dobra, tym, bo nie mam lepszego, lepszej broni. Hmm, ale tutaj są odłamki, a odłamków to ja nie zostawiam. No cóż, resztek jedzenia też. Hmm, teraz co by tu zrobić? O, już ten film się kończy zaraz, a raczej się skończy, więc dla funu zrobię takie coś.
Evil behold my righteous power!
trzy, dwa, jeden, alleluja. I do wody zaraz poleci.
El Pasik poszedł do wody. To było rozwalenie ciekawej wyspy w grze Worms trzy D. T H X for watching.